Wielu ludzi zadaje sobie to pytanie, jak być pewnym istnienia Boga, skoro nie możemy zobaczyć Go oczami, dotknąć ręką ani zmierzyć w laboratorium? Czy wiara w Boga jest tylko uczuciem, czy ma swoje racjonalne podstawy? Chrześcijańska tradycja wskazuje, że istnieje wiele dróg prowadzących do przekonania, że Bóg naprawdę istnieje. Pierwszą drogą jest obserwacja świata. Wszystko, co nas otacza, porządek przyrody, prawa rządzące kosmosem, piękno życia, nie wzięło się z przypadku. Głębia i harmonia stworzenia prowadzą do pytania o źródło. Rozum podpowiada, że za tak skomplikowaną i mądrą strukturą musi stać inteligencja większa niż ludzki umysł. Właśnie dlatego wielu naukowców mówi o Bogu jako o stwórcy, a nie o produkcie ludzkiej wyobraźni. Drugą drogą jest wnętrze człowieka. W sercu każdego z nas istnieje pragnienie dobra, prawdy, wolności i miłości doskonałej. Tego nie tłumaczy sama biologia. Człowiek szuka sensu życia, a samo życie domaga się odpowiedzi, którą trudno odnaleźć wyłącznie w świecie materialnym. To pragnienie absolutu jest jak odcisk palca Boga w duszy człowieka. Trzecią drogą jest doświadczenie moralne. Każdy z nas nosi w sobie wewnętrzny głos sumienia, który mówi, co jest dobre, a co złe, nawet gdy byłoby wygodniej postąpić inaczej. Skąd bierze się ten głos? Chrześcijaństwo uczy, że to nie tylko efekt wychowania, ale echo prawa Bożego wypisanego w sercu człowieka. Czwartą drogą są spotkania z Bogiem w historii. Bóg nie pozostał ukryty, objawił się ludziom najpełniej poprzez osobę Jezusa Chrystusa. Jego życie, nauczanie, cuda, śmierć i zmartwychwstanie pozostawiły ślad tak silny, że zmieniły bieg dziejów. Setki tysięcy świadków widziało, słyszało i doświadczyło Jego działania. Ich świadectwa, zachowane w Piśmie Świętym i tradycji, są fundamentem wiary. Piątą drogą jest osobiste doświadczenie Boga. Miliony ludzi na całym świecie mogą powiedzieć: spotkałem Boga w modlitwie, w ciszy, w sakramentach, w wydarzeniach życia. To nie są bajki, ale realne przeżycia przemieniające serca, uzdrawiające rany, rodzące pokój i nadzieję tam, gdzie po ludzku powinna być rozpacz. Widzimy więc, że choć Bóg nie jest widzialny jak przedmiot, daje się poznać rozumem, sercem, sumieniem, historią i doświadczeniem. Tak jak miłość niewidzialna, a jednak prawdziwa, tak samo Bóg jest obecny, działa i objawia się tym, którzy Go szukają. Nie zobaczymy Go mikroskopem ani teleskopem, bo jest większy niż świat, który stworzył. Ale możemy Go poznać, wierzyć w Niego i odkrywać Jego obecność, gdy otworzymy oczy wiary i serce gotowe przyjąć Jego światło.